Siema, jestem Birut, to jest kolejny odcinek na moim kanale. No i jest tu ponownie Manchester City, oczywiście zdegradowani. I tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, kupimy jakiegoś pomocnika. Pomyślę także o rezerwowym napastniku, chociaż mamy tego Samuela, ale wiecie, no ja chciałbym kogoś lepszego, coś w stylu 68, żeby ten Tony miał lepszego zmiennika, bo tak naprawdę stawiając teraz na Samuela my dużo tracimy. Więc chcę go sprzedać i jak sprzedamy Samuela, to pomyślimy o rezerwowym napastniku innym. Ale na razie skupmy się na pomocy. Bo widzicie, jak to wygląda. Mamy Nasriego, mamy Lindsaya, mamy Doyle'a i na ławce mamy starego Boyda, Walkera, który jest w miarę dobry i młody, i Crooksa. Ale wiem, że właśnie chyba Crooks od nas odejdzie. Czy chociaż nie, kogoś chyba sprzedałem, albo dopiero odejdzie, nie wiem. Ale wiecie, Nasri jest już stary, więc potrzeba jakiegoś zmiennika. No i myślę, że mam dwóch kandydatów. Sami sobie zaraz zobaczycie. Mamy tak, Woodburna i mamy Dozela. Woodburn pewnie ma wyższy potencjał, ale też jest on mniej realistyczny, no bo wiecie, to jest zawodnik Manchester City, jest to jakby młodziak wychowany z, co ja gadam, Liverpoolu. Jest to wychowanek Liverpoolu, więc nie wiem, czy on by chciał do nas przyjść. Tym bardziej, że tutaj widzimy, że odrzucił ofertę od, nie wiem, to jest jakiś francuski zespół. Więc wydaje mi się, że ten Dozel będzie lepszą opcją, ale też się zastanawiam, czy my w ogóle go potrzebujemy. Wydaje mi się, że odpuścimy sobie w ogóle na razie transfery w tym okienku i transfery jakieś przeprowadzimy dopiero jak nam odejdzie ktoś. Właśnie chciałem tego Crooksa sprzedać. Ten Crooks jakby nam odszedł, to byśmy mogli sobie kupić tego Dozela. Bo tak to bez sensu. Jeszcze ten Boyd może odejść. O właśnie, to trzeba jakoś sprzedać po prostu. Mamy za dużo zawodników. Jak odejdzie nam Boyd albo Crooks, to kupimy tylko Dozela. Trzeba to szybko przesymulować. Ostatnio robiłem to w kalendarzu, no ale teraz czekamy na ofertę, więc nie wypada, tak? Mamy Grimshaw, to jest bramkarz. No to go też sprzedamy, bo on w sumie jest niepotrzebny i tylko tak naprawdę nam zaśmieca kadrę. No ale obyśmy dostali jakąś ofertę, nie? Za Boyda, Otamendi. Nie no, Otamendi to nie. Chociaż wiecie, on w sumie mógłby sobie pójść zarobić gdzieś do Fenerbahce? Fenerbahce? Chyba tak to się nazywa. To było w miarę realistyczne, ale zostawiamy na razie go.
Czekamy na ofertę za Boyd albo Crooksa. Hart, no nie. Kurczę, ale Hart ofertę z Premier League. Nie, nie, ale chcemy właśnie ten. Pozbyć się jednego z tych pomocników. Najlepiej Boyda, bo on jest stary. Czy on jest w ogóle wystawiony? On był wystawiony, ja go wystawiałem, ale czy jest nadal? Wystawiony na sprzedaż. Nie, jest tutaj Boyd. A to jest oferta zaakceptowana. Aha, nie doszło do porozumienia. To ja nie wiem, ile wy zaproponowaliście, może on nie przyjął. I tak zarabia u nas bardzo mało, więc... No spal... To jest słabiutko. Kurczę, nic z tego. Bo teraz nawet jakby ktoś nam ofertę wysłał, to i tak nie zdążyliby jej wynegocjować. Więc przesymulujmy sobie to po prostu do tego meczu z Exeter. Oczywiście wystawimy tam rezerwowy skład, bo jest to puchar, więc tutaj nie skupiamy się na pucharze, ale myślę, że już od następnego sezonu będzie można coś tam w tym pucharze w Championship powalczyć. Dionku nie jest mi potrzebny żaden prawy obrońca nowy. I to chyba on dalej jest podstawowym zawodnikiem Dionku, tak czy nie? Tak, Dionku jest podstawowym zawodnikiem. Dobra, wystawmy ławkę. Kurczę blade, tego Harrisona nie mogę, nie mogę. Dobra. No niech Samuel sobie zagra. Tutaj oczywiście Walker z Boydem i Crooksem. Walker, no i standardowo Adarabioyo i Harwood Bellis. Tutaj Baker. Tą prawą obronę mamy bardzo fajnie obstawioną, bo mamy dwóch solidnych zawodników. A lewą obronę swoją drogą też, czyli te boki obrony naprawdę mamy dobre. No tutaj Bazunu standardowo. I myślę, że... Dobra, żeby się nie męczyli. Takim składem sobie wyjdziemy na Exeter. Wydaje mi się, że możemy nawet wygrać, bo to nasza rezerwa wcale nie jest dużo gorsza. To jest jakiś mało ważny puchar, no ale... Zobaczmy. No, wygraliśmy. W sumie szkoda, bo po prostu będziemy mieć więcej meczy. Lecimy dalej. Na razie mamy 6 zwycięstw na 6 możliwych. Więc wygląda to bardzo dobrze, ale tak jak mówiłem, mamy najlepszą kadrę spośród wszystkich z EFL League One, więc nie ma się zadziwić. No ale wydaje mi się, że będzie ciężej. O właśnie, Salford City. Ostatnio w poprzednim sezonie trafiliśmy na podobnym etapie sezonu na Salford u siebie i ten mecz przegraliśmy chyba 1-0. Zobaczymy, jak teraz nam pójdzie, bo jest to pewnie mecz znowu u siebie, a nie na wyjeździe. No zresztą zobaczymy. Nie no, wydaje mi się, że powinniśmy to wygrać, no bo jednak, oj, Harrison, no niestety, ty musisz od nas odejść. No bo to byłoby dosyć dziwne, jakby taki Harrison został.
Co tu jeszcze? Doyle'a? Doyle'a, tak, dobra, Doyle. Nie mam pojęcia, czemu Nasri ma opaskę kapitana i gdzie jest Otamendi. Chyba pojechał na kadrę. Mi się wydaje, tak. Otamendi, Bazunu pojechali sobie z reprezentacją. Zmienimy tylko rolę kapitana. Niech Fernandinho ma kapitana. Jest to raczej w sumie chyba taki najlepiej się spisze jako kapitan, tak mi się wydaje. Może jeszcze Otamendi, ale wydaje mi się, że Fernandinho i właśnie Otamendi najbardziej. No i ewentualnie Hart jeszcze. Znaczy, no Nasri w sumie... Nasri chyba nie ma takiej jakby nie jest odpowiednią osobą do kapitana. Patrząc, co on wyrabiał, on to jest podobny do Balotelliego, więc wiecie. Nie jest to najbardziej odpowiednia osoba. No i mamy zwycięstwo. Ale widzę tutaj Tony strzelił gol, ale w sumie nawet go tutaj nie ma. W czołówce królów strzelców. No poprzedni sezon miał bardzo dobry, a teraz coś ucichł. Zresztą pokażę wam jeszcze tutaj składy. Importuj składy. Skład. To tutaj, o właśnie. I zobaczymy sobie, a propos Barcelona, jaki ma skład. Morer na prawej obronie, Matip, oj, Matipa to ja nie powinniście go ściągać. Ale ten Morer to nie wiem, co on tam robi. Pereira jakieś 2, w sumie średni skład. Zamiast się polepszać, to w sumie nawet nie wzmocnili żadnej pozycji, bo tylko osłabili skład. Dramat w sumie. A tak Real z ciekawości? Jak wygląda Real Madryt? No Real Madryt praktycznie w ogóle się nie zmienił. A nie, jest Sterling i Azpilicueta. No to Real fatalny jak zawsze, proste. Zobaczmy sobie jeszcze naszą ligę. Pokażę wam, bo ja patrzyłem. I tak wygląda nasz skład. Znaczy w sensie... O, tu mamy Barnsley, 3 gwiazdki. Co dalej? Mamy Ipswich, 2,5 gwiazdki. Luton Town to samo. I mamy Manchester City, czyli my, 3,5 gwiazdki. No więc w sumie to nie wygląda jak zespół na 3,5 gwiazdki, ale dobra. Jesteśmy po prostu na poziomie Championship. Peterborough 2,5 gwiazdki. Sunderland 2,5. No czyli co? Barnsley, Luton, tam Sunderland i takie tam zespoły generalnie są jednymi z lepszych zespołów, no ale my nadal jesteśmy dużo silniejsi. Jesteśmy o pół gwiazdki lepsi od Barnsley, więc no jest to spora różnica mimo wszystko. Mimo wszystko. O, proszę bardzo, oferta z Legii Warszawa za 34-letniego Boyda. Nikogo nie może to dziwić, Legia lubi ściągać takich zawodników, <clears throat> więc jak najbardziej sprzedajemy go. Szkoda, że dopiero teraz. No ale trudno. W następnym odcinku, albo jeszcze w następnym, spróbuję sobie wyskautować paru zawodników, żeby wziąć ich za darmo. Jakiś napastnik może, wiecie, no przyda nam się ktoś. Dobra, Rochdale u siebie. Wystawimy trochę taki Ani to, wiecie, żeby to nie była jakaś taka full podstawa. Takim składem sobie wyjdziemy na Rochdale, to powinno być łatwe zwycięstwo, bo to jest jeden ze słabszych zespołów. No, porażka, remis, porażka. Ładnie 3-0. Szkoda, że kurczę, Samuel wchodzi i strzela. Już wcześniej też miał gola. Nie zdziwiłbym się, by ten Samuel miał więcej goli od Toneya. <clears throat> Zresztą chcę to sprawdzić. Czekajcie. Dwie bramki Samuel, a Toney ma też dwie bramki. No zobaczcie, jak Toney fatalnie gra. 8 spotkań, dwie bramki, jedna asysta. Co prawda, no średnią ma dobrą, no ale generalnie, no patrząc na to, jak stał w poprzedniej lidze, no to tutaj wygląda średnio. Zresztą zobaczmy, kto ma najwięcej bramek. Dembele, o kurczę, 5 bramek. A on nawet nie jest podstawowym zawodnikiem, bo w podstawowym składzie gra ostatnio Aleksander. Aleksander ma tylko jedną brameczkę, no więc tutaj, wiecie, trzeba dać szansę Dembele zamiast Aleksandrowi. Niech Aleksander sobie nie myśli, że on będzie, wiecie, miał tutaj pewną pierwszą jedenastkę, mimo że jest młody, no to skoro Dembele więcej strzela, to damy szansę Dembele. Może w podstawowym składzie nam się jeszcze bardziej wykaże. Tutaj trzeba Bellisa wstawić. Aha, a tam Mendy już jest. No to tutaj... O jeny. Tutaj Bellisa wstawimy, bo on jest wolny jest. Damy Kejcie szansę. I takim składem możemy sobie wyjść. Na spokojnie powinniśmy wygrać to spotkanie. Na wyjeździe z MK Dons. Nie wiem, czy wiecie, taka ciekawostka. MK Dons to jest zespół, który miał w swoich szeregach. Ja tutaj chwaliłem Samuela, Toneya trochę zganiłem, że nic nie strzela, a tu proszę, 3 brameczki Toneya, ładny hat-trick na wyjeździe. No i Dembele też z brameczką, więc kurczę, dobre zmiany zrobiłem, w sensie, że Dembele dobrze, że wstawiłem. Brameczka i Toney pięknie. I właśnie, dokończę. MK Dons to jest zespół, który jest jakby pierwszym zespołem dorosłym, w sensie w dorosłej karierze Dele Alliego. I Dele Alli przyszedł z MK Dons do Tottenhamu. Więc taka ciekawostka, bo na przykład no, rzadko kiedy słyszy się o takim transferze, że zespół z trzeciej czy tam czwartej ligi angielskiej sprzedaje do Premier League. No a tutaj proszę, MK Dons sprzedało do Tottenhamu. I widzicie, no jednak Ali no jest gwiazdą mimo wszystko Tottenhamu. Mimo że ja za Alim nie przepadam i dla mnie jest to zawodnik przeceniany, ale no jednak no nie można odebrać tego, że w Tottenhamie jest jakby jedną z kluczowych postaci. Mamy ofertę za Wheelera, oczywiście go sprzedajemy, bo on jest chyba trzecim skrzydłowym naszym, bo mamy Arzaniego, mamy tego drugiego 68 i mamy Wheelera, więc on kompletnie tutaj bez sensu siedzi tutaj. A jak widzicie, Ipswich czy Barnsley, kurczę, trzymają się nas, nie odpuszczają nam i cały czas tutaj równo z nami walczą. Czekam na jakiś bezpośredni mecz, to sobie zagramy.
Lincoln City. Zmienimy tutaj sobie skład na szybko. W ogóle mam wrażenie, że Nasri się mniej męczy, chyba że dlatego, że po prostu teraz jest mniej spotkań, ale nie jestem pewien. Czy ten jest defensywnym? Dobra, zrobimy to tak. Tutaj sobie zagra Fernandinho z powrotem 1000 i takim składem sobie wyjdziemy na kogo? Na coś tam City. No właśnie, Lincoln City. Dokładnie. Łatwe zwycięstwo powinno być. Remis, remis, porażka. 3-1, Tony z brameczką chyba się blokował, mam nadzieję, nie chcę zapeszać, no ale drugi mecz pod rząd z bramką, dwa mecze, 4 bramki. Wygląda to dobrze, wygląda to dobrze, no. Baker, o proszę, 70 overalla, może niedługo wyprzedzi tego tam Dionku. Mam nadzieję w sumie. Będzie większa rywalizacja. Oj, Adarabioyo, nie marudź, nie widziałem, że piszesz. Sorki, mordo. Nie ty tu rządzisz, ważna jest rotacja, dokładnie. Wypożyczenie Clarka, to jest bramkarz, nie? Tak, to jest bramkarz. Tych bramkarzy z potencjałem 90, 92 czy na 94 mamy kilku i tak naprawdę chcę postawić na jednego. Tego, który po prostu będzie miał najwyższy overall. Zobaczymy to pod koniec sezonu. Aleksander, który to jest Aleksander? To jest ten Aleksander, on ma 18 lat 61, no to jest fatalny, szczerze. Niech sobie pójdzie na rok do tam, do czego? Do... Nawet nie przeczytam tego. Denis... Dobra, nie przeczytam tego. Jakieś tureckie coś. Denis Lispor. Niech se idzie. Pewnie nawet nie będzie tam grać, ale u nas też nie gra, niego nie trenujemy, więc w sumie to niech sobie zwiedzi świat i tyle. Dobra, kolejna oferta za Smitha. Ale przecież już bez sensu będę teraz przyjmować. O nie, to była oferta za Clarka wtedy. No dobra, bo mam tyle tych bramkarzy, że już nie ogarniam. 65 overalla, no ten jest w miarę solidny ten Smith. Może iść do Norymbergi, może coś tam pogra. Szkocja. Może coś zagra. Dobra, mamy meczyk z Grimsby Town. Zmienimy sobie... Damy szansę teraz temu Aleksandrowi. Aleksanderowi? Aleksanderowi? Ale nie, Aleksandrowi, dobra, nieważne. No i co? Taki składzik. Myślę, że w następnym spotkaniu może sobie Bazuny pograć zamiast Harta. Niech dostanie swoją szansę, bo to ma 18 lat, 70 notę. Więc w sumie to solidny zawodnik mimo wszystko jak na naszą ligę. A Hart jest już dosyć stary, więc trzeba by tutaj trochę młodego wprowadzić. 3-1 i Tony z brameczką. Super, kurde! Ładnie. Trzy bramki, trzy mecze z bramką pod rząd i w tych trzech spotkaniach strzelił ile? 5 bramek. Mega dobrze, mega dobrze. Oj, Hardwood Bellis ładnie się wyszkolił. Ten trzy atrybuty poszły mu do góry. Overall też.
No i git. Czy tutaj jest już Toney gdzieś? O, jest Toney na czwartym miejscu. No trzeci ex aequo. No i ładnie, ładnie. To jakiś Goden jest w ogóle z jakiegoś słabego zespołu. Nawet nie wiem, co to jest. Coventry City. Chociaż w sumie nie taki słaby jest na czwartym miejscu. No to nieważne. O, i mamy mecz, to jest chyba Peterborough. Tak mi się wydaje. Chyba tak. Coś tam kojarzę to logo. O nie, to jest Tranmere Rovers. Ale Peterborough ma podobne, te same kolory. Kiedyś oglądam karierę z Tranmere Rovers. Dobra, no właśnie, Peterborough ma w miarę podobne. Zresztą sami zobaczcie. A jestem ciekaw, gdzie jest Salford. Salford jest na 15 pozycji. Słabiutko. W sumie. Morecambe, 26 pozycja. Morecambe to jest zespół, który ja... Bo to było tak, że ja wziąłem nas do Championship, a do Premier League poszło Leeds. I potem z Championship wymieniłem się z Morecambe. I Morecambe w Championship miał chyba tam 2 punkty. Teraz ma 1 punkt w EFL League One, więc po prostu za słabi na te ligi. A chciałem zobaczyć, bo Morecambe to jest zespół, którym ja bardzo często grałem w karierach. Więc chciałem zobaczyć, jak im pójdzie. A zobaczymy sobie zresztą, jak gra Leeds. Bo Leeds to jest też zespół, który lubię. Aha, tutaj nie ma. Leeds to jest zespół, który lubię, bo po prostu, no, Klich tam gra, więc generalnie jakoś zawsze lubiłem ten zespół, w sumie bez jakiegoś konkretnego powodu. Leeds jest na 18 pozycji, nawet okej, utrzymali się, więc zawsze coś. Zawsze po prostu jakoś to Leeds lubiłem, nie wiem, jakoś tak patrzyłem sobie w Championship, to zawsze miałem nadzieję, że to Leeds gdzieś tam będzie wysoko. Dobra, koniec gadania, symulujemy meczyk, powinno być zwycięstwo. Może Toney z brameczką? Tak jest, Toney z brameczką, czwarta bramka pod rząd, w sensie czwarte spotkanie pod rząd z bramką. I teraz puchar Forest Green, oczywiście przesymulujemy to. Ale powoli tak będziemy kończyć odcinek, myślę, że jakieś jeszcze 3, może 5 minutek i będziemy kończyć odcinek. W następnym, albo jeszcze następnym przeskautuję sobie kilku zawodników, znaczy to będzie poza odcinkiem, ale wam to pokażę na następnym albo na jeszcze następnym odcinku. Po prostu zawodników, których będzie można wziąć za darmo. Dobra, Nastri sobie zagrasz, tutaj Crooks po prostu, Ogbin, no i standardowo. Tak jak mówiłem, Bazunu, aha, bo to jest puchar, dobra, co ja robię? To jest puchar, czyli trzeba wystawić full rezerwę, znaczy full. No po prostu, żeby nie był to podstawowy skład. Boyd. Tutaj nie ma kogo wstawić. No i tutaj pocznę sobie. Dobra, takim składem sobie wyjdziemy na Forest Green. Mam nadzieję, że przegramy, bo chcę odpaść z tych pucharów leasing.com Trophy. To jest chyba puchar w ogóle, nie wiem czego.
Byśmy przegrali. Remis, kurde, i wygraliśmy. Szkoda. Trudno. Wiecie, teoretycznie mogę wystawić taki fatalny skład, że Maisie, Massey, Maisie, nie wiem. Wystawię go po prostu, ale też nie chcę, bo chcę młodym dać szansę, żeby sobie nabili tych spotkań, więc nie chcę takich totalnych zawodników, na których mi nie zależy, wystawiać. Toro dla ciebie. No Doyle jest podstawowym zawodnikiem, więc jak najbardziej Doyle będzie tutaj grać regularnie w naszym zespole, ale patrzcie na tabelę, 12 spotkań, o i mamy spotkanko z Ipswich Town. To spotkanie sobie zagramy, bo Ipswich Town ma 12 zwycięstw, tak samo jak Barnsley i tak samo jak my, więc ten meczek zagramy sobie w następnym odcinku. Więc ten odcinek po prostu już skończę, bo nie mamy już nic do roboty, także pamiętajcie, łapka w górę, subskrypcja, oczywiście dzwoneczkiem. No a ja żegnam się z wami, siema.